Pierwsza Księga Kronik, rozdział dwudziesty trzeci. Gdy Dawid już był stary i syty dni, ustanowił Salomona swego syna królem nad Izraelem. Potem zgromadził wszystkich książąt izraelskich, kapłanów i lewitów, a gdy zliczono lewitów w wieku od trzydziestu lat wzwyż, wyniosła liczba mężczyzn, licząc według głów, trzydzieści osiem tysięcy. Z nich przeznaczono do prac w świątyni Pana dwadzieścia cztery tysiące, na urzędników i sędziów sześć tysięcy, cztery tysiące na odźwiernych, a cztery tysiące na chórzystów dla Pana przy wtórze instrumentów, które kazał sporządzić w celu śpiewania hymnów pochwalnych. Nadto podzielił ich Dawid na grupy według synów Lewiego, Gerszona, Kehata i Merariego. Z Gerszonitów byli Laadan i Szimei. Synowie Laadana to pierwszy Jehiel, potem Zetam i Joel, razem trzech. Synowie Szimejego to Szelomit, Haziel i Haran, razem trzech. Ci byli naczelnikami rodów Laadana. Dalsi synowie Szimejego to Jahat, Zina, Jeusz i Beria. To byli dalsi czterej synowie Szimejego. Z nich pierwszym był Jahat, drugim Zina. Jeusz zaś i Beria nie mieli wielu synów i liczono ich jako jeden ród. Synowie Kehata to Amram, Jischar, Hebron i Uzziel, razem czterech. Synowie Amrama to Aaron i Mojżesz. Aaron został wyodrębniony, on i jego synowie, na zawsze, aby mógł się poświęcić sprawom najświętszym z świętych, składaniu ofiar z kadzidła przed Panem, służbie dla Niego i błogosławieniu w Jego imieniu na zawsze. Co dotyczy Mojżesza, męża Bożego, to jego synowie byli wymieniani wraz z plemieniem Lewiego. Synowie Mojżesza to Gerszom i Eliezer. Synowie Gerszoma to pierwszy Szebuel, synowie zaś Eliezera to pierwszy Rechabiasz, choć innych synów Eliezer nie miał, to jednak synowie Rechabiasza byli nader liczni. Synowie Ischara to pierwszy Szelomit. Synowie Hebrona to pierwszy Jerijasz, drugi Amariasz, trzeci Jachaziel, czwarty Jekameam. Synowie Uzziela to pierwszy Micha, drugi Jiszijasz. Synowie Merariego to Machli i Mushi. Synowie Machliego to Eleazar i Kisz.
Eleazar umarł, nie mając synów, lecz tylko córki. Pojęli je zaś za żony synowie Kisza, ich kuzyni. Synowie Musziego to Machli, Eder i Jeremot, razem trzech. To byli potomkowie Lewiego według ich rodów ojcowskich, naczelnicy rodów, spisani i imiennie zliczeni według głów, wykonujący pracę w służbie dla świątyni Pana od dwudziestego roku życia wzwyż. Powiedział bowiem Dawid: Pan, Bóg Izraela, dał spokój swemu ludowi i zamieszkał w Jeruzalemie na wieki. Nie będą już Lewici nosić przybytku ani żadnych jego przyborów potrzebnych do służby w nim. Według ostatnich bowiem postanowień Dawida Lewici liczeni byli od dwudziestego roku życia wzwyż. Lecz mają oni pomagać synom Aaronowym w służbie dla świątyni Pana, na dziedzińcach i w komnatach, przy oczyszczaniu wszystkiego, co święte i przy pełnieniu służby w świątyni Bożej, troszcząc się o chleby pokładne i o mąkę do ofiar z pokarmów, o placki przaśne, o to, co pieczone i smażone, o wszystko, co trzeba ważyć i odmierzać. Wstając co ranek, aby składać dziękczynienia i nucić hymny Panu i tak samo co wieczór, pomagając też przy składaniu Panu całopaleń w sabaty i w dni nowiu księżyca i we wszelkie święta zgodnie z liczbą ustaloną dla nich na stałe w obliczu Pana. Mają też roztaczać opiekę nad namiotem zgromadzenia, opiekę nad świątynią i opiekę nad synami Aaronowymi, ich braćmi, w służbie dla świątyni Pana.